Dzień dobry, witam serdecznie w porannej analizie na forex yes trader kropka com. Dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego szóstego marca, godzina dziesiąta zero zero. Także jesteśmy świadkami publikacji istotnych informacji w strefie euro. Jest to klimat, jeden ze wskaźników, który wychodzi o godzinie dziesiątej. W analizie porannej tego typu zwracam uwagę tylko na niektóre rzeczy występujące na rynku. Proszę zwrócić uwagę, że ten wskaźnik pewnie ukazał się już i już powoduje chwilowy ruch podczas publikacji danych. Wskaźnik ten, proszę zwrócić uwagę, wyszedł praktycznie na tym samym niezmienionym poziomie, jaki był przewidywany. Kolejne dane wychodzą o godzinie czternastej i szesnastej. Ważne informacje, szef Fedu będzie przemawiał i o szesnastej sprzedaż domów, bardzo istotna informacja w Stanach Zjednoczonych. Natomiast proszę zwrócić uwagę na kurs. Tego rodzaju zachowanie jest przykładem tego, że nie powinniśmy wchodzić w pozycję długą po publikacji danych, czy raczej wystrzegać się rynku w tym momencie, chyba że rynek agresywnie zacznie zwracać się w dół, czyli na pozycję krótką, co współgrałoby również z funtem na wykresie trzydziestominutowym. Patrzymy tutaj. Oraz dlaczego krótka pozycja interesowałaby nas, a długa nie? Pierwsza sprawa, no mamy tutaj elementy patternu y, zwycięskiego. Proszę zwrócić uwagę, mamy przegięcie trendu, y, trend wytraca na sile wzrostowej, tak, robi te same szczyty, y, robi zygzak w kierunku y, spadkowym y, i teraz y, krótka publikacja danych, tak, kurs zaczyna rosnąć, ale jakby zaczynał znowu agresywnie spadać w dół, moglibyśmy być zainteresowani pozycją krótką. W ogóle pozycja krótka mogła być tutaj interesująca. Tylko pytanie, czy pomiędzy dziewiątą a dziesiątą rzeczywiście opłaca się wchodzić w rynek, pół godziny przed publikacją danych, gdzieś tutaj na tych poziomach wchodzić w rynek po tym, jak zaistniał ten pattern. No, z reguły będziemy czekali na publikowane dane, żeby ustalić, co właściwie dzieje się na rynku podczas czy chwilę po publikacji danych, żeby zminimalizować ryzyko tego typu ruchów. O tego typu zachowaniach mówię na kursie pełnym, jak również krótszym kursie o publikacji danych, czyli o kalendarzu Forex, w jaki sposób dane wpływają na rynek. Natomiast zwróćmy uwagę na wykresy czterogodzinne, czy zaistniało coś charakterystycznego na tych wykresach, gdzie powinniśmy zwrócić na coś uwagę. Otóż byliśmy w trendzie wzrostowym, dosyć silnym, agresywnym, na pewnych wsparciach oporach na wykresie H cztery euro-dolara, na który patrzymy w tym momencie. Rynek wyhamował, zrobił korektę A B C. Proszę zwrócić uwagę, że jest to zwykły ruch A B C, gdzie druga część fali jest taka jak pierwsza, może odrobinę dłuższa. Ryzyko tutaj zatrzymania tego ryzyku, ryzyko zatrzymania ruchu spadkowego jest zawsze dosyć duże. Tutaj ono akurat zaistniało i ruch odbił się na pozycje długie i znowu zatrzymał się na tych samych wsparciach oporach. Także można powiedzieć, że aktualnie trend jest dosyć mieszany. Ogólnie w większym ujęciu jest to trend bardziej, no właśnie, spójrzmy na wykres D jeden, jaki jest tutaj trend. Na wykresie D jeden widać dokładnie, że jesteśmy w jakiejś konsolidacji na eurodolarze, dlatego ten wykres zatrzymał się na tych bardzo istotnych, jak się okazało, wsparciach oporach, poszedł do góry i teraz e, próbuje się tutaj skonsolidować, czy robić jakiś istotny ruch. Zobaczymy, jak to e, wyjdzie w praktyce. Także na ten moment na wykresie czterogodzinnym euro-dolara należałoby się wstrzymać do wyjaśnienia sytuacji. Na M trzydzieści wspominałem, jaka e, ewentualnie pozycja byłaby krótka, jakby ten kurs zaczął spadać, tylko on po publikacji zaczął rosnąć, więc pytanie, czy w ogóle jest jakiś sens myśleć o tym ruchu, tak? Spadkowym. E, Także istnienie tego typu obrazu nie zawsze współgra z rynkiem, czy rynek nie, rynek nie zawsze współgra z obrazem, trzeba mieć to na uwadze. Te publikowane dane czasami mocno wpływają na sytuację na danym wykresie. Teraz spójrzmy na wykres czterogodzinny funta. Tutaj też rynek przeszedł w układ mieszany z mocnego trendu wzrostowego na H cztery. Widzimy, że ten trend wyraźnie się pogubił, w którymś momencie złapał nawet siłę spadkową po to, żeby znowu odbić się do góry i teraz znowu spada. Jest to jakieś niekomfortowe zachowanie, które nie będzie interesowało nas na tym wykresie H cztery do jakiegoś konkretnego tradingu. Spójrzmy na inne instrumenty, jak się ma sytuacja ogólnie. Na złocie jesteśmy dalej w jakiejś większej konsolidacji. Instrument nie ma tutaj siły sprzedażowej, ani nie ma też kupujących, którzy weszliby agresywnie w rynek, w związku z czym sytuacja jest całkowicie nieinteresująca, co nie oznacza, że warto obserwować z dnia na dzień, rzucić okiem na ten instrument w poszukiwaniu tego typu cieni, zagrań, charakterystycznych uderzeń do góry, które skłoniłyby na wiele dni kupujących do wejścia w pozycję długą, zajęcia jakiejś pozycji e, takich, gdzie opłacałoby się przytrzymać to e, w średnim, dłuższym terminie, e, ponieważ do tego może w sposób prostszy posłużyć e, tego rodzaju instrument. Teraz patrzymy na ropę. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje na tym instrumencie. Wykres jest to dzienny, tak? Wspominałem o tym, że jest to bardziej prowzrostowy instrument, także tutaj większa część biznesu będzie zorientowana na to, żeby kupować. Natomiast sam obraz techniczny, który e, rysuje się w tym momencie, pokazuje nam, że tworzy się e, konsolidacja w formie takiego trójkąta, jaki zaznaczyłem. E, Kurs tutaj zawęży się i e, mimo tego, że jest to prowzrostowy instrument i większe prawdopodobieństwo jest zawsze wzrostu na tego rodzaju instrumencie jak ropa, to tutaj istnieje również duże ryzyko, że kurs wyłamie się w dół, zaliczy mniejszą czy większą korektę. Także przy normalnych instrumentach tego typu zachowanie przy walucie daje nam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że ten ruch wykona się do góry czy w dół. Tutaj z tymi ruchami w dół trzeba bardzo ostrożnie, ponieważ jest to instrument prowzrostowy, który złapał trend wzrostowy, będzie się wybijał z tych wsparć oporów, które tutaj sobie stworzył. Także proszę mieć to na uwadze, wchodząc w pozycje, w potencjalne pozycje krótkie, jakie mogłyby się tutaj pokazać, że niekoniecznie jest to długa droga do spadków w tym układzie cen, w tym układzie siły. Bardzo klasycznie zachowuje się indeks S and P pięćset, czyli giełda amerykańska, zbiór największych spółek. Proszę zwrócić uwagę, że wykres tutaj stabilnie rośnie. Tak jak wspominałem, mogą być jakieś krótkie strzały, natomiast ta fala wskazuje na to, że jest to po prostu spora liczba statycznych, średnich, większych, mniejszych kupujących, że rynek po prostu będzie się dalej wspinał. Oczywiście w międzyczasie mogą wystąpić większe, mniejsze perturbacje, znowu nawroty do tej linii wsparcia oporu, gdzie ostatnio rynek zatrzymywał się. Natomiast ogólnie jesteśmy po prostu podczas powrotu do hossy, także ma to wpływ również na pozostałe instrumenty, zapotrzebowanie na ropie, tak, na złoto, zapotrzebowanie na waluty szybciej rozwijające się niż sam dolar związany z indeksem S and P pięćset. Taką szybciej rozwijającą się walutą będzie złotówka. Złotówka, która od jakiegoś czasu w związku z wzrostami na indeksach umacnia się. Ten wykres spadkowy oznacza, że druga waluta euro, złotówka, złotówka tutaj na wykresie dziennym umacnia się na tym wykresie. Sam obraz techniczny, wspominałem o tym, że powoli przechodzi w taką kołyskę, gdzie widzimy, że generalnie podaż, czyli sprzedaż, sprzedawcy wykończyli tutaj się swoje siły, już zakończyli na rynku i moglibyśmy przejść do jakiegoś układu powoli kupujących, gdzie w naturalny sposób występuje jakaś konsolidacja, czy przejście w propozycji tutaj kołyski przykładowo, tak? I dalej wchodzą w rynek kupujący. Ale wspominałem o tym bardzo wyraźnie, że ten rynek, złotówka, jak zaczyna się umacniać, często trwa to pół roku, rok, dwa, jest to dłuższy trend, także niewykluczone, że ten obraz jeszcze może przyspieszyć w dół, że nie jest to czysty obraz techniczny. Tutaj złotówka, tego rodzaju waluta jak euro złotówka, dolar złotówka jest połączona silnie z fundamentami światowymi i polskimi. Także nie jest to wykres techniczny, czystą techniką nie będziemy operowali samą w sobie, chociaż technika mówi nam, że tu już nie ma mocnych sprzedawców, że mogą pojawić się kupujący, ale ja wiem po prostu, jakiego rodzaju jest to instrument, w jaki sposób on się porusza, że może jeszcze spadać, może się również wybijać do góry po tym wykresie technicznym, ale spójrzmy e, przykładowo, w jaki sposób wygląda dolar do złotówki, czyli e, bliźniaczy powiedzmy wykres, tak, złotówki, ale oparty o dolara. Tutaj mamy troszeczkę inny obraz. Wprawdzie typowy sprzedający też się skończył, natomiast tutaj obraz techniczny pokazuje nam, że bardziej jest to obraz jakiejś rozciągniętej flagi na wykresie dziennym.
Co mogłoby znaczyć, że jeżeli mocny sprzedawca tutaj pojawiłby się na rynku, mogłoby nastąpić piękne wyłamanie i dalszy zjazd w dół, wystąpiłby wtedy piękny pattern zwycięski czy prozwycięski na rynku i możliwa sytuacja pociągnięcia dalszego spadku w dół, czyli umocnienia się złotego, o czym wspomniałem odnośnie indeksów, w jaki sposób kursy rozwijają się przy hossie, tak, przy takich, a nie innych zachowaniach giełdowych. O tym więcej wspominamy na kursach na żywo oraz na ćwiczeniach na kursie wideo. Te wszystkie tematy są poruszone w większości kursów średnio zaawansowanych i zaawansowanych pełnych. Także będziemy dalej dzisiejszego poranka, tak, czy południa obserwowali, jaki, w jaki sposób porusza się euro-dolar na M trzydzieści po publikowanych danych, które były no, na niezmienionym poziomie, natomiast w jaki sposób te dane wychodzą, to również omawiam po prostu w odrębnych filmach instruktażowych. Tutaj jest jeszcze pewien potencjał, który mógłby być interesujący do wejścia w pozycję, natomiast jeszcze nie w tym momencie. Tutaj funt pokazuje również, że potencjał spadkowy być może wystąpi w bardzo niedługim czasie. Będziemy po prostu obserwowali to. Natomiast to, co najciekawsze będzie w tym tygodniu, to na wykresie euro-dolara w układzie D jeden, czyli na wykresie dziennym, będziemy obserwowali, czy kurs będzie się wyrywał z tej konsolidacji, którą zaznaczyłem, tak? Czy będzie dalej podążał w konsolidacji, czy może wyrwie się dołem. Podobnie sytuację na wykresie funta D jeden. Tutaj wykres jest mniej wyraźny, bardziej pogubiony, próbował wychodzić dołem, teraz zatrzymał się na ważnych wsparciach, oporach i zobaczymy, jak z tej konsolidacji kilkudniowej czy tygodniowej rozegra się sprawa. Na razie nie jest to jakiś interesujący, bardzo ciekawy układ, przynajmniej z mojej perspektywy. Także to było na tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kursy wideo oraz pełny kurs online na żywo, którego edycja właśnie się rozpoczęła. Pozdrawiam i zapraszam.